26 lipca 1838 roku w Wierzchowiskach koło Lublina urodziła się Anna Pustowójtówna. Postać niezwykła, symbol niezłomności i walki o wolność. Zasłynęła jako powstaniec styczniowy, walcząc pod pseudonimem Michał Smok. Jej życie to pasmo heroicznych czynów i poświęceń. Już w wieku 25 lat, w 1863 roku, Pustowójtówna przyłączyła się do powstania styczniowego. Przebrana za mężczyznę, pod męskim nazwiskiem, walczyła z bronią w ręku u boku dowódcy, generała Mariana Langiewicza. Była wzorem odwagi, biorąc udział w wielu bitwach i zyskując szacunek żołnierzy. Została aresztowana razem z dyktatorem powstania przez Austriaków. Zwolniona z aresztu, po klęsce powstania nie powróciła już do kraju, pozostając na emigracji. Kontynuowała swoją walkę na arenie międzynarodowej. Wzięła udział w wojnie francusko-pruskiej oraz w Komunie Paryskiej, pełniąc służbę sanitariuszki. W 1873 roku poślubiła Stanisława Lowenharda, z którym mieli czwórkę dzieci. Życie Anny Pustowójtówny to świadectwo niezwykłej odwagi, determinacji i niezłomnej wiary w wolność. Była kobietą, która przełamywała konwenanse epoki, walcząc na pierwszej linii frontu o ideały, w które wierzyła. Anna Pustowójtówna zmarła nagle podczas snu, prawdopodobnie na atak serca, w nocy z 1 na 2 maja 1881 roku w Paryżu, w domu przy ulicy Montparnasse 44. Została pochowana na cmentarzu Montparnasse. Pozostaje jedną z najbardziej inspirujących postaci w historii Polski, symbolem kobiecego bohaterstwa i niezłomnej walki o niepodległość.